FC Barcelona zawsze była klubem kojarzonym z piękną, widowiskową grą oraz z wiarą w młode talenty. Talenty, które wychodzą z ich słynnej szkółki, czyli La Masii. Jednak ostatnio granica między strategią a desperacją zaczęła się zacierać. W drużynie coraz częściej widzimy nastoletnie gwiazdy z La Masii wrzucone w sam środek futbolowej batalii na najwyższym poziomie, gdzie wygrywają tylko najsilniejsi, a presja oraz obciążenie sezonem są obecnie największe w historii tego sportu. Dlaczego Barca zaczęła tak bardzo stawiać na młodych piłkarzy? Szczególnie w ostatnich latach możemy zauważyć, że ilość piłkarzy ściąganych z La Masii jest wysoka. Znacznie częściej młode talenty dostają szansę na występy w pierwszej drużynie. Czy jest to po prostu nowa strategia klubu, czy może po prostu zwykła desperacja? Bo jakby nie patrzeć, no to zamiast sprowadzać wielkie gwiazdy za rekordowe sumy, tak jak robią to inne kluby, to w Barcelonie stawia się na młodych i niedoświadczonych zawodników z La Masii. A kiedyś, kiedy myśleliśmy o FC Barcelonie, to widzieliśmy wielkie nazwiska, ogromne transfery oraz sukcesy, które wyznaczają trendy w świecie piłki nożnej. Ale tak już nie jest od dawna. Widać, że coraz częściej zamiast gwiazd światowego futbolu do drużyny sprowadzani są anonimowi zawodnicy, którzy w każdym innym klubie musieliby włożyć znacznie więcej pracy w to, żeby zasłużyć na szansę w pierwszym zespole. Oczywiście to, jak to funkcjonuje w Barcelonie i jakie są tego efekty, to dokładnie omówimy później, ale już teraz na samym wstępie, zanim przejdziemy do tego, co spowodowało taką sytuację, jak to funkcjonuje i co będzie w przyszłości, to chciałem zahaczyć o wątek pewnego niebezpieczeństwa oraz dużego ryzyka, które wiąże się z wprowadzeniem tak młodych piłkarzy tak szybko, bo jednak futbol na najwyższym poziomie niesie za sobą szereg różnych wyzwań. I nie chodzi mi tutaj o sportową rywalizację, nie chodzi mi o piłkarską jakość oraz występy, ale bardziej o rozwój oraz zdrowie tak młodych zawodników. Ponieważ jak spojrzymy na skalę światowej piłki, to już teraz ci najlepsi piłkarze narzekają na intensywność sezonu, futbol zmienia się bardzo szybko, a w ostatnich latach mamy do czynienia z sytuacją, gdzie tych spotkań jest naprawdę dużo, a wysiłek oraz cały lifestyle piłkarza na tym najwyższym poziomie staje się bardzo rygorystyczny, zabierając cenny czas na odnowę, regenerację i taki naturalny balans między pracą a życiem prywatnym. Dlatego co stanie się z piłkarzami, którzy w wieku 16 lat są wrzucani w ten futbolowy roller coaster, gdzie czasem w tygodniu gra się dwa mecze, szczególnie w takim klubie, jakim jest Barca, gdzie rywalizacja ma miejsce na krajowym podwórku oraz Champions League, no i jak to ogólnie wpłynie na ich zdrowie. Mówię tutaj o takich piłkarzach jak Lamine Yamal czy Pau Cubarsi, którzy zostali wprowadzeni w takim wieku, kiedy ciało wciąż się rozwija i mięśnie oraz organizm wciąż się kształtują. I wiadomo, że nie jest to takie zero-jedynkowe, każdy organizm jest inny. Jednak ostatnio widziałem grafikę porównującą występy oraz ogólnie statystyki Messiego oraz Yamala w wieku 17 lat i serio oddało mi to do myślenia, ponieważ w tak młodym wieku tak duże obciążenie organizmu może mieć bardzo złe skutki na dalszą karierę. Zresztą widzimy to patrząc na tych najlepszych jak Cristiano Ronaldo oraz Lionel Messi, którzy powoli budowali swoją pozycję w futbolu, grając stopniowo coraz więcej minut i rozwijając się w swoim tempie, ale finalnie pozwoliło im to osiągnąć pełnię swojego potencjału i sprawiło, że ich kariera była niesamowita.
W głównej mierze pozbawiona większych i takich poważnych kontuzji. A teraz spójrzmy na Pedriego, zawodnika, który również w bardzo młodym wieku został włączony do pierwszej drużyny Barcelony. To samo można powiedzieć o Gavim i to samo można powiedzieć o Ansu Fatim. I oczywiście to są świetni piłkarze, ale musicie mi przyznać, że na pewno kojarzycie ich z kontuzjami, że często ostatnio mieli problemy ze zdrowiem. Co do Pedriego, to mam teraz w głowie jego zdjęcie z Euro 2020, kiedy po sezonie 2021, w którym rozegrał ponad 70 spotkań w wieku zaledwie 18 lat, piłkarz wyglądał tak jak widzicie. Bardzo zmęczony i bez zaskoczenia takie obciążenie skończyło się poważną kontuzją i problemami ze zdrowiem, które co jakiś czas niestety do niego wracają. Do futbolu trzeba mieć zdrowie. Przykładami tego są tacy piłkarze jak Marco Reus czy Neymar, którzy oczywiście w swoim prime byli świetni, ale na pewno nie wykorzystali pełni swojego potencjału, właśnie przez ciągłe kontuzje. I wiem, że ta historia jest trochę inna, ale pokazuje to, że futbol jest naprawdę czasem bardzo niesprawiedliwy. Dlatego ta sytuacja FC Barcelony, w której klub musi ryzykować oraz stawiać na młode talenty, ma zarówno bardzo dobre aspekty, jak i te zagrożenia, o których tak często się nie mówi. Nie wątpię w ogromny talent Yamala czy Cubarsiego. Są to przecież piłkarze, którzy już teraz świadczą o sile Barcelony, ale oni mają zaledwie 17 lat. Klub musi stawiać na tak młodych zawodników, bo po prostu nie mają pieniędzy na transfery topowych piłkarzy i to jest cała filozofia. Przecież La Masia jest jedną z najlepszych, jak nie najlepszą szkółką talentów od wielu lat. Po prostu wcześniej, żeby przebić się do pierwszej drużyny Barcelony, to było czymś elitarnym tylko dla tych najlepszych. I nawet widać to teraz w świecie piłki nożnej, że jest dużo świetnych zawodników, którzy wyszli z La Masii, ale nigdy wcześniej nie dostali szansy w drużynie Barcelony. A przykładem na to jest chociażby Dani Olmo czy Xavi Simons. Natomiast teraz coraz więcej tych nowych piłkarzy dostaje szansę, co też sprawia, że pokazuje nam to skalę, jak dużo talentów produkuje ta szkółka. Jednak tak jak mówię, to ta taktyka Barcelony ma pewne ryzyko, które przed chwilą omówiliśmy. I nie ulega wątpliwości, że sytuacja Barcelony jest wyjątkowo wymagająca. Przynajmniej taka była jeszcze kilka sezonów temu. Klub był wręcz zmuszony, żeby stawiać na bardzo młodych zawodników, dając im szansę na pokazanie swojego talentu w pierwszej drużynie. I z jednej strony jest to naprawdę świetne dla klubu, że piłkarze tak pewnie wchodzą i sobie radzą w pierwszej drużynie, a nowe pokolenie Barcelony jest pełne graczy o ogromnym potencjale, jednak z drugiej strony niesie to za sobą nieuniknione ryzyko w kontekście ich zdrowia oraz długofalowym rozwoju, bo stawiając na młodzież, to klub balansuje na cienkiej linii. I naprawdę teraz nawet nie chcę przytaczać statystyk, ilu młodych zawodników w ostatnich dwóch sezonach w Barcelonie miało kontuzję lub jakiekolwiek problemy ze zdrowiem, które wykluczały ich z gry na dłuższy czas niż miesiąc. Dlatego widzimy, że ten balans między talentem a nadmiernym obciążeniem jest kluczowy. Tworząc ten materiał, to oczywiście bardzo wspieram tych zawodników, żeby udało im się osiągnąć pełnię potencjału i całym sercem życzę im, żeby uniknęli problemów zdrowotnych, bo widać, że teraz niestety wielu piłkarzy, którzy w młodym wieku zaczynali swoje kariery na tym najwyższym poziomie, było zbyt obciążonych intensywnym tempem całego sezonu. I to są rzeczy, o których w Barcelonie doskonale się wie. Zarówno sztab, jak i trenerzy zdają sobie sprawę z niepewności związanej z tą sytuacją. Ale także każdy fan Barcelony ma nadzieję, że podobny los, taki jak chociażby miał Ansu Fati, nie spotka Yamala i Cubarsiego. Ale to ryzyko niestety pozostaje. Dlatego patrząc na te kwestie, można zastanawiać się, jak potoczy się ich kariera. Barca nie ma łatwego zadania, Musi chronić swoje talenty, zapewniając im odpowiedni rozwój, ale muszą również dbać o wyniki zespołu. Zespołu, który już teraz opiera się na tych młodych talentach. A ciężko teraz będzie ograniczyć grę takiego Yamala, który gra już na takim poziomie. Dlatego jest to niezwykle delikatna równowaga i tylko czas pokaże, czy obecna strategia okaże się kluczowa i co przede wszystkim skuteczna. No i finalnie pozwoli im rozwinąć pełnię swego potencjału bez poważnych kontuzji. Dlatego skoro omówiliśmy te dobre i złe strony płynące z wprowadzania tak młodych piłkarzy do pierwszej drużyny, to teraz na pewno warto przyjrzeć się dokładniej sylwetkom tych młodych piłkarzy, którzy z każdym dniem zapisują nowy rozdział w historii Barcelony. I zaczniemy od Pau Cubarsiego, piłkarza, który w ostatnim meczu Ligi Mistrzów bardzo oberwał. Jednak co do jego historii i do tego, jak szybko znalazł się w drużynie Barcelony, no to Cubarsi pierwsze kroki w piłce stawiał w Gironie, gdzie przez kilka lat występował tam w młodzieżowych zespołach, jednak w 2018 roku przeniósł się do La Masii, gdzie miał okazję występować w jednej drużynie z Lamine Yamalem. W stolicy Katalonii występował właśnie w zespołach obejmujących starsze roczniki, bo jego talent był ogromny. Jego bardzo szybki rozwój skutkował tym, że w 2023 roku został zaproszony do udziału w treningach seniorskiego zespołu Barcelony. Jednak na oficjalny debiut musiał trochę zaczekać, a doczekał się go w styczniu 2024 roku, żeby kilka dni później otrzymać szansę na debiut w La Lidze. A w La Lidze zadebiutował w wygranym spotkaniu 4-2 przeciwko Realowi Betis. Miał wówczas 16 lat i 11 miesięcy. I właśnie od momentu jego debiutu w La Lidze to zaczął się regularnie pojawiać na murawie w prawie każdym meczu. Łącznie zgromadził na swoim koncie wtedy 19 występów w La Lidze, 3 w Lidze Mistrzów i 2 w Pucharze Króla. A selekcjoner reprezentacji Hiszpanii, czyli Luis de la Fuente, również nie zamierzał długo czekać z wysłaniem mu powołania do pierwszej reprezentacji. No i właśnie w tak młodym wieku również zadebiutował w kadrze Hiszpanii. A zaledwie 2 miesiące później znalazł się w szerokiej kadrze na Euro 2024. I tak rozpoczęła się historia Cubarsiego, który jak widać ma ogromny potencjał, no i bez wątpienia zapowiada się na topowego obrońcę. Ale też pojawia się to pytanie, czy jest już fizycznie gotowy na te wszystkie wyzwania oraz intensywność sezonu. W końcu piłka nożna jest teraz wymagająca jak nigdy. Jednak miejmy nadzieję, że zrobi niesamowitą karierę i że będzie grał tak jak dotychczas. Oczywiście w tym materiale nie mogło zabraknąć Lamine Yamala, który dla wielu jest największym talentem w piłce nożnej. Jego młody wiek jest też punktem wielu dyskusji. Można podziwiać jego osiągnięcia w tym wieku oraz jego styl gry, no ale pojawiają się też coraz większe obawy, czy nie odbije się to potem na jego całej karierze. Bo kiedyś w Barcelonie już grał następca Messiego i chodzi mi tutaj o Ansu Fatiego. I to porównanie wcale nie jest bezpodstawne, ponieważ Fati był w identycznej sytuacji, co teraz jest Yamal, ale w przypadku zawodnika z rocznika 2002 to jego kariera widać, że poszła w bardzo złym kierunku, właśnie przez tę kontuzję. I miejmy nadzieję, że Ansu Fati jeszcze się odbuduje i to, że Yamal nie podzieli jego losów, ponieważ trzeba przyznać, że naprawdę Ansu Fati mógłby być teraz kompletnie innym zawodnikiem, gdyby nie te wszystkie problemy ze zdrowiem. A co do Yamala, to na pewno jest jednym z najjaśniejszych talentów, jakie obecnie wyłoniły się z La Masii. I już teraz budzi ogromne emocje zarówno wśród kibiców, jak i na całym świecie piłki nożnej. W wieku zaledwie 17 lat imponuje dojrzałością na boisku, techniką oraz odwagą, która pozwala mu rywalizować z najlepszymi. No i według wielu jest teraz jednym z najlepszych piłkarzy na świecie.
Co na pewno nie jest jakimś kontrowersyjnym stwierdzeniem. Bez wątpienia jego talent jest ogromny, a jego wpływ na grę Barcelony już teraz jest zauważalny. Ale właśnie ta wyjątkowa sytuacja, w której młody zawodnik musi regularnie grać na najwyższym poziomie, niesie za sobą nieuchronne wyzwania. Nie tylko wyzwania sportowe, ale również to wszystko, o czym dzisiaj rozmawialiśmy. Jako kibice oraz obserwatorzy mamy świadomość ryzyka, że zbyt intensywne obciążenie organizmu w tak młodym wieku może przynieść konsekwencje zdrowotne, ale trzeba przyznać, że na ten moment jest to tylko w sferze spekulacji w przypadku Yamala i miejmy nadzieję, że tak zostanie do końca. A sam zawodnik będzie mógł nas zachwycać swoją grą tak, jak robi to do tej pory. Warto podkreślić, że FC Barcelona znalazła się w wyjątkowym momencie w historii ich klubu, w którym ich przyszłość opiera się na bardzo młodych zawodnikach, patrząc w skali całej drużyny. No i są to wychowankowie La Masii, którzy już teraz odgrywają kluczowe role w drużynie. Z jednej strony jest to wielki powód do dumy, dowód na to, jak wielkie talenty rodzą się w akademii, z drugiej strony stawia to przed klubem ogromne wyzwania, które właśnie mówiliśmy. Jednak bez względu na trudności to każdy kibic wspiera tych młodych piłkarzy i wierzymy, że będą w stanie osiągnąć wielkie sukcesy bez większych problemów ze zdrowiem. No i tym stwierdzeniem będę się z wami żegnał. Mam nadzieję, że zrozumieliście, o co mi chodziło w tym materiale. Są to luźne rozważania nad zagrożeniami płynącymi z wprowadzania tak młodych piłkarzy na taki poziom, który jest przesycony meczami, treningami oraz presją. Liczę jednak, że wszyscy młodzi piłkarze osiągną pełnię swojego potencjału i też, że ogólnie FIFA w końcu zredukuje ilość spotkań, co samo w sobie też jest ciekawym pomysłem na odcinek. Także dzięki wielkie za oglądanie do końca. Będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawisz tutaj lajka dla zasięgu i subskrypcję. Z góry za to dziękuję, trzymajcie się i na razie.